Siemanko ludziska, z tej strony Tagard i właśnie skończył się podcast Tarkov T V. Spieszę z podsumowaniem. Jestem trochę zmęczony. Oczywiście kilka najważniejszych rzeczy, jak podcast się dział na żywo, oczywiście na Twitch T V Tagard. Tam znajdziecie najświeższe i najszybciej te informacje, tak jak również kody, za które dostawaliście sprzęt w grze. Trzeba je było aktywować w launcherze. Wszystkie te kody macie w zakładce społecznościowej. Sprawdźcie, czy jeszcze działają. No ale jeśli przegapiliście je, to pamiętajcie, żeby followować na Twitch. Tam na żywo update'y najszybciej się dzieją. Natomiast jeśli chodzi o podsumowanie całego Tarkov T V, jest kilka najważniejszych rzeczy. Oczywiście interesuje was, kiedy wipe wipe w sierpniu. Kiedy? Nie wiadomo. Słuchajcie, są pewne spekulacje, nie będę tutaj poświęcał temu za dużo czasu. Ruszył również system, który ma nagrodzić zwycięzców tego systemu. Jeśli wejdziecie na oficjalną stronę Escape from Tarkov i wpiszecie ukośnik ratings, pojawi wam się właśnie strona internetowa, gdzie mamy poszczególne kategorie. Pierwsza dziesiątka w każdej tej kategorii, która się tam znajdzie, otrzyma nagrodę na stałe, permanentnie dwa rządki w staszu. Na stałe, na zawsze. Nieważne jakie to będzie konto, czy Edge of Darkness, czy standardowe, zawsze dostaniecie te dwa rządki miejsca w inwentory permanentnie. Także jest to co walczyć i po prostu teraz właśnie to trwa. I ta spekulacja, kiedy ten wipe. Pozostało czterdzieści dwa dni do końca tego całego sezonu. Prawdopodobnie będą to sezony, jeśli chodzi o całokształt Escape from Tarkov. Tak to należy nazwać. Następny wystartuje równo z wipe'em, ale czy można sugerować się, że za czterdzieści dwa dni to będzie wipe? To byłby dokładnie dwudziesty dziewiąty sierpień, wtorek, trzydziesty pierwszy czwartek, nie wiadomo, słuchajcie, na początku strona wystartowała również z licznikiem dwudziestu sześciu dni, także być może zmienili to, zmieniają, zmienią, nie wiadomo, nie wiemy kiedy wipe, wipe w sierpniu, podejrzewam, że do końca sierpnia, no, zobaczymy, przekonamy się. Jak zwykle podcast Tarkov T V był dość chaotyczny, dlatego postaram się tu wyekstraktować najważniejsze informacje. Co będzie i co otrzymamy tak w tym dużym patchu i jaka jest nowa roadmapa, bo pokazano i podzielono się nową roadmapą. Tak jak mówiłem, było dość porozrzucanych tych informacji, także ciężko jest to zebrać w jedno wideo. Natomiast jeśli chodzi o ten patch w sierpniu, który nadciąga, to będzie dużo zmian. Zanim jednak do tego przejdziemy, musimy wspomnieć o Unity, o silniku Unity właśnie, który mieliśmy już dostać W poprzedniej roadmapie, przed tym patchem optymalizacyjnym networkowym, no niestety mieli jakieś problemy, jeśli chodzi o Unity, które ponoć zostały rozwiązane, aczkolwiek no przesunęło to całe pracę nad wprowadzeniem nowej aktualizacji silnika i według tej nowej roadmapy no będzie to kiedyś w przyszłości. Tak naprawdę nie mamy żadnego czasowego źródła. Jeśli by popatrzeć na tą roadmapę, to wynikałoby, że jakiś listopad, coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Również nie powiedziano zbyt wiele, jeśli chodzi o technikalia, to znaczy co zostanie naprawione, co zostanie polepszone. Tylko i wyłącznie Nikita odniósł się do tego, że wprowadzono przed chwilą bardzo duży patch optymalizujący networking, czyli desynchronizację, jeśli chodzi o serwera i gracza, i zdecydowanie ja widzę poprawę tutaj w tej kwestii, natomiast no zostały innego rodzaju jeszcze problemy, takie jak F P S-y. Dużo osób przychodzi do mnie na stream, na Twitch T V Tagard i mówi: mam problem z F P S-ami, pobawcie się tymi ustawieniami, być może wypuszczę poradnik, ale jeśli masz mocny sprzęt, spróbuj zmniejszyć tekstury, pobaw się suwakami w grze, bo może to ci pomóc. I jeśli masz słabszy sprzęt, nie bój się również spróbować i zwiększyć swoich ustawień, ponieważ wielu już osobom podpowiedziałem, żeby właśnie to zrobili, yy, zależnie od ich sprzętu. Jak masz słaby i myślisz, że masz słaby, zwiększ trochę, bo może ci to pomoże. Zmniejsz, pobawcie się, ja też spróbuję jakiś poradnik wam zrobić niebawem. Natomiast co w tym sierpniowym patchu i wipe'ie będzie? Oczywiście dostaniemy to, co już było zapowiedziane wcześniej. Będą tutaj, podekscytowany jestem, bo będą presety, czyli przygotowanie naszej całej postaci. Nie będą to tylko bronie, ale będziemy mogli przygotować również cały loadout, czyli kamizelkę, plecak, wszystko, wszystko tak naprawdę. Armor, wszystko. Hełmy, wszystko. Wszystko będzie dodane w jednym miejscu i w kilku kliknięciach będziemy mogli ubrać się, co znacznie powinno przyspieszyć wczytywanie się do rajdu. Również zapowiedziane wcześniej randomowe spawny kontenerów, czyli to, co pokazano nam już kiedyś, że nie będą te kontenery w tych samych miejscach, tylko będą zmieniały lokacje. Również mają trafić do tej sierpniowej aktualizacji. Dużą i wyczekiwaną częścią gry było leczenie tak zwanych kończyn z paska na naszych hotkey bars, na klawiaturze, więc w tym momencie, tak jak podobnie mamy, że możemy wybrać, jaki magazynek chcemy załadować do naszej broni, jaki konkretny magazynek, w tym momencie będziemy również mogli wybrać i przypisać do paska pod konkretny klawisz, jaką część ciała chcemy użyć, żeby tam ten med zaczął to leczyć, także nie będzie trzeba otwierać menu, przeciągać tego wszystkiego na na przykład nogę, brzuch czy klatę, tylko będziemy mogli to zrobić przyciskiem jednym guziczkiem. Gracze od dawna chcieli latarek na hełmach. Była możliwość założenia ich, ale nie działały poprawnie. W tym momencie będą działać tak jak należy i również będzie ten ruch z obracaniem głowy, latarka będzie podążała za naszym wzrokiem. Ciekawa sprawa, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Również na naszym skawie po zakończeniu rajdu będziemy mogli przeciągnąć te itemy, które chcemy zatrzymać, a reszta sprzętu, tak jak teraz mamy informację, że stracisz te przedmioty, będziemy mogli je bardzo szybko spieniężyć, sprzedawać je do fensa, co po prostu ułatwi nam taki mały quality of life feature. Również pokazano nam quick draw, czyli w tym momencie, jeśli mamy główną broń i chcemy wyciągnąć pistolet, dużo, dużo szybciej będzie to następowało. Że cały trade menu, czyli wszyscy handlarze będą przerobieni, będzie dużo łatwiej, dużo sprawniej szło handlowanie tymi przedmiotami, będzie można dużo szybciej po prostu poruszać się właśnie w tym menu. Wspominano już wcześniej, że Streets of Tarkov będą rozbudowywane stopniowo i również teraz w tej sierpniowej aktualizacji otrzymamy rozbudowę, kolejną iterację Streets of Tarkov, także mapa zostanie powiększona. Również zostanie dodany nowy boss Tadzik. Tak, słuchajcie, Kaban, nie pokazano nam go niestety, także nie mam tutaj nic, ale podejrzewam, że Chroniki Rudego, które nadciągają, już będą tuż za rogiem, pokażą nam trochę więcej. Mieliśmy tych dwóch braci, którzy tam byli. Podejrzewam, że będzie to jakoś z tym związane i po prostu trzymają to jako niespodziankę. Oczywiście zawsze te patche wypełnione są również nowymi przedmiotami, sprzętami, brońmi i armorami, także tutaj też możecie spodziewać się sporo, nie będę wymieniał tego wszystkiego, możecie sprawdzić na roadmapie i prawdopodobnie za mną lecą teraz klipy, ale chyba najciekawszą dla mnie jest, <laughs> prawda, ten S V D, mniejsze S V D. W, w każdym razie, no, będzie, będzie to dość potężna broń. Również dość ciekawą zmianą, a właściwie dodatkiem do naszej kryjówki ma być stojak na broń i ma to służyć nam jako dodatkowy kontener. Także bardzo ciekawa sprawa. Prawdopodobnie będzie to dodatkowy moduł, który musimy rozbudować, ale wtedy wszystkie bronie będziemy mogli właśnie tam kolekcjonować i tam trzymać. Ponoć ma być to właśnie ten większy kontener, który dużo zwolni nam miejsca, zwłaszcza jeśli chodzi o ten management tutaj tych wszystkich rzeczy. No, cały stojak na broń, presety i tak dalej. Całkiem spra- spoko sprawa. Na roadmapie mamy rebalans questów. Nikita tutaj nie mówił zbyt wiele, no ale zazwyczaj te wszystkie zadania, które powtarzamy, powtarzamy co wipe, no mają zostać dostosowywane. Wiecie dobrze, że często te, te zmiany są robione na szybkęsa i, i po prostu czasem wyjdzie jakiś quest, nie spodoba się ludziom, albo jest zbyt trudny, zmieniają go, albo zbyt łatwy, cały czas coś robią. W tym momencie wszystkie questy mają zostać troszeczkę przerobione. Również system oświetlenia ma ulec poprawie, będą usprawniać go, kombinować, także też niewiele nam tutaj pokazano. To są informacje, które przeczytałem z roadmapy. Wiele usprawnień technicznych i dostosowań, jeśli o to chodzi, oraz, oraz proszę Państwa, system A I, czyli sztucznej inteligencji, również ma ulec poprawie. I właśnie to wszystko ma uderzyć już w sierpniu, także sporo, sporo ciekawych rzeczy tutaj mamy.
Natomiast no nie ma tego update'u na Unity dwa tysiące dwudziesty pierwszy jeszcze. Nie ma, nie ma po prostu tego przejścia i co jest z tym związane, ale dużo, dużo ciekawych rzeczy i zdecydowanie tych, które ułatwią nam życie. Natomiast pokazano nam bardzo również sporo materiałów, jeśli chodzi o kolejny update, ten bardzo duży, z tym dużym content patchem, gdzie no będzie się sporo działo. Także co czeka nas tym razem w grudniu? Słuchajcie, wiadomo, jak wyszedł poprzedni roadmap, dlatego ja nie wybiegałbym tak w przyszłość, jeśli chodzi o grudzień. Natomiast no mamy tutaj ten update dość ciekawy, bo nie tylko dostaniemy kolejnego nowego bossa, ten jeżdżący B T R, czyli opancerzony pojazd, który ma jeździć po streetsach, no i właśnie również kolejne, kolejne rozszerzenie Streets of Tarkov. Będzie bardzo dużo takich ciekawych rzeczy, jak nowe hitboxy na armorach i na ciele naszego P M C. Teraz będą te płyty, które będziemy mogli wsadzać właśnie w konkretne części zbroi i również będą nowe hitboxy, tak jak pokazano nam, że będziemy mogli założyć slicka, ale, czy też, czy też troopera, ale nie będzie on mógł, nie będzie on chronił boku, czy też szyi, gdzie jeśli tam trafi nas kulka, no to niestety giniemy. Tym bardziej przydatne będą ciężkie zbroje, <laughs> takie właśnie jak Fort Armor. No, będzie ciekawie, będzie ciekawie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Również takie rzeczy, które krążyły już po sieci, to vaulting, czyli przeskakiwanie przez przeszkody ma zostać dodane w tym grudniowym patchu i również bipody, czyli będziemy mogli położyć naszą broń, oprzeć o różnego rodzaju powierzchnię i właśnie korzystać z tych bipodów. Także od dawna jest znany w Tarkowie Right Peeker Advantage, czyli właśnie to wychylanie się na prawą stronę. Ma być również dodany ten left shoulder, czyli w tym momencie będziemy mogli bardzo szybko ponoć zmieniać właśnie to ramię, z którego strzelamy. Jeśli będziemy chcieli na lewą stronę się wychylić, będzie to możliwe. Nikita powiedział, że jest bardzo podekscytowany, jeśli chodzi o właśnie ten feature, także prawdopodobnie, no jeśli on już tak mówi, miejmy nadzieję, że sporo, sporo pracy w to włożyli, żeby działało to jak najlepiej. Również teraz strzelanie na oślep, czyli wychylanie tej broni, niekoniecznie widząc, gdzie strzelasz, jest zaimplementowane w grze, ale również obiecano nam rework tej funkcjonalności. Cała zmiana aranżacji była wokół kultystów, także Lightkeeper również będzie rozwijany. Będą kładli na niego nacisk i nie tylko jego historia i, i funkcjonalność samej postaci Lightkeepera będzie rozbudowana, również będą dostępne u niego różnego rodzaju, no, ciekawe services, czyli usługi. Nie wiemy do końca, co to będzie, musimy poczekać do grudnia. I słuchajcie, kolejny już rework recoilu, czyli odrzutu broni, który Popatrzyłem to na podcaście, będzie teraz zbyt randomowy, bardziej randomowy właściwie, nieprzewidywalny, ale bardziej w stronę rzeczywistości. Nie wiem, będziemy musieli się przekonać jak zwykle z tymi zmianami, natomiast to, co nam pokazano, wyglądało... No, powiedzcie mi sami w komentarzach, co o tym myślicie. No i jeśli patrząc na roadmapę, to ten update silnika Unity cały czas jest rozwijany oczywiście, ale właśnie gdzieś w tym cyklu wipe'owym od sierpnia do grudnia ma nastąpić ten update. Kiedy? Nie wiemy. No ponoć tam był jakiś problem, tak jak wspominałem. Niby jest naprawiony, ale potrzebują więcej czasu. Oczywiście, jak to zawsze, różnego rodzaju usprawnienia techniczne i ulepszenia gry, także <laughs> wiecie, no cały czas pracują nad tym projektem i zdecydowanie, mimo że trochę F P S-y spadły, networking się polepszył, idziemy do przodu, wiadomo, trochę się to sypnie tu, tam, ale ja nie wiem jak wam, ale mnie ogólnie gra się lepiej z tymi zmianami, nie odczułem tych F P S-ów tak drastycznie, a jeśli ktoś miał duże problemy, to tak jak wspominałem na Twitch T V Tagard, często sugerowałem jakieś rozwiązania, które bardzo, bardzo pomagały i gra stawała się grywalna, dlatego wpadnijcie tam, jeśli macie jakieś kłopoty, problemy, bo to nowa sprawa i zbieram też informacje od was, widzów moich, żeby no właśnie wypuścić jakiś poradnik, który będzie najbardziej przydatny dla ogółu. Wszyscy myśleli, że arena jest blisko i rzeczywiście jest blisko, ale nie tak blisko jak ja liczyłem. Myślałem, że będzie w tym wipe'ie, jakoś tak, no ale słuchajcie, prawdopodobnie Gamescom będzie kolejną okazją do pokazania nam jeszcze więcej materiałów z areny. Pokazali nam tutaj krótki teaser, robią turnieje wewnątrz u siebie, jeśli chodzi o game devów, ale również wiecie już o tym, że Virtus Pro testowało arenę i również inne zespoły e-sportowe są zapraszane w tym momencie, aby testować ten tryb. Kiedy my go zobaczymy w grze? Słuchajcie, na koniec podcastu Nikita powiedział coś w stylu, że na jesieni będą zamknięte testy dla nas, dla graczy, więc no wszystko może się tutaj zmienić. Zdecydowanie jeśli chodzi o arenę, to mierzą w tę e-sportowość całą i mają zaplanowane wiele turniejów i tych e-sportowych wydarzeń. Na początku jeszcze będzie to podkręcane w Escape from Tarkov, ale tryb areny właśnie temu ma służyć, aby później właśnie organizować jak najwięcej tych, tych, tych przedsięwzięć. I tutaj dość ciekawa sprawa, ponieważ nie tylko chodzi o sam tryb areny, który będzie deathmatchowy, pięć na pięć i tak dalej. Zrobię też pewnie jakieś szersze podsumowanie, zebranie informacji o arenie. Natomiast co ciekawe, Nikita wspomniał, że bardzo skupiają się na funkcjonalności turniejowej, właśnie dając różnego rodzaju narzędzia organizatorom, osobom, które właśnie będą tworzyć te turnieje. Wcześniej też wspominał, nie na tym podcaście, ale pamiętam kilka podcastów wcześniej mówił, że właśnie o to im chodzi, aby jakiekolwiek esportowe wydarzenia z nagrodami, czy też jakiekolwiek community eventy, żeby nie musiały odbywać się za ingerencją B S G, tak jak miało to ostatnio na przykład miejsce w Hunt, czy też w innych turniejach, gdzie B S G daje swoje prywatne serwery, czy też jakieś, jakoś pomaga po prostu z tymi turniejami. W tym momencie Arena ma mieć tę funkcjonalność samodzielną, że jeśli ktoś sponsoruje jakiś turniej i chce go stworzyć, to będzie miał te wszystkie narzędzia w arenie. Słuchajcie, Gamescom już dwudziestego trzeciego sierpnia i prawdopodobnie wtedy zobaczymy i więcej informacji nam udostępni studio, jeśli chodzi o sam tryb areny. Co robią jednak w międzyczasie? No, wypełniają swój kalendarz takimi eventami, wydarzeniami jak, y, Twitch Rivals nadciągający i właśnie o te turnieje, turnamenty będą nabierały tempa. Także no, w-, jeszcze wykorzystując, y, Tarkova będą nakręcali hype na arenę, która zdecydowanie jest mierzona w e-sport. Również kiedy wypuszczą ten wipe sierpniowy, będzie jakiś turnament dla streamerów, będą tam różne wyzwania, achievementy i tak dalej, nagrody, jak zwykle, no coś robiącego szum wokół gry. Natomiast to, co jeszcze jest ważne, to to, że zobaczymy niebawem kolejne przygody Rudego, kolejną część jego przygód i również eventy. Chyba jest to powiązane jedno z drugim w grze. Eventy w grze zaczną nabierać na sile i częstotliwości. Będą testować różne mechaniki, powiedział Nikita, będziemy się bawić troszeczkę tymi eventami, żeby zobaczyć i przetestować grę, ale zobaczyć, co też najbardziej wam się podoba, czy też nam, co najlepiej działa i później być może te eventy będą częściej występowały w samej grze Escape from Tarkov. A wy co o tym wszystkim myślicie? Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach. Wipe hype? No zobaczymy. Ten nowy system zdecydowanie, który wygląda na sezony, jest ciekawą sprawą. Wipe mamy potwierdzone, że w sierpniu, jeśli miałbym coś powiedzieć, to prawdopodobnie trzydziesty pierwszy czwartek. Nie wiem. Nie wiem, wszystko w kategoriach spekulacyjnych. A wy co myślicie? Zdecydowanie ciekawie się to zapowiada. A czy będzie lepiej? No, cały czas naprawiamy grę, nowe rzeczy i tak dalej. Chyba wszystko po staremu, prawda? Zwykle jeśli materiał się podobał, lajkuj, subskrybuj kanał, wpadaj na live na Twitch T V Tagard, a jeśli chcesz więcej informacji ze świata Escape from Tarkov, kliknij któreś z tych wideo. Do następnego!
This perfect uh, uh, next gen graphics around us is what we actually try to do. Uh, we whole like almost two hundred employees of the Battlestate Games just tried to make this room better. They didn't make the game, they just, you know, make some stuff for this room.
<laughs> Podsumowanie, kurwa, jest idealne.
Of course, I'm joking. Uh, thank you.